Hejka, dzisiaj kolejny odcinek z SSO i będziemy się przebierali na lato. I jeśli chcecie, to możecie mi napisać, czy zawsze na przykład jesienią, zimą, wiosną, żebym przebierała jakoś moją postać. Myślę, że tego konia zostawimy, bo koń tam za dużo nie zmieni. Chociaż ten sweterek jest prześliczny, to ubierzemy naszej postaci koszulkę i spodenki. Nie wiem. Ta koszulka może być, ale czy ja chcę na żółto jeździć? No nie wiem. Może znajdę jakiś inny. Z takim pępkiem na wierzchu. No nie, no nie wiem. Mi się właśnie topy kojarzą z latem, szczerze. Nie wiem czemu. No ale... I spodenki na pewno by chciała. Ja mam chyba same niebieskie spodenki tutaj. No nie, gdzie są jakieś ubrania? Jezu, ja cały czas muszę ten... Słuchajcie, ja przebiorę moją postać, więc konia sobie schowamy tutaj, żeby nam nie przeszkadzał. Najpierw w ogóle zdejmiemy tą czapkę i rękawiczki. Kto w lato chodzi w czapce i rękawiczkach? Znaczy, czapka z daszkiem rozumiem, <laughs> ale tak to, tak inne to nie rozumiem. To mogło być taki kwiatek. No fioletowo! O Jezu, ja kocham fioletowy. Bo taki zwykły, albo takie... Nie, takie nie. Dobra, weźmy z tym kwiatuszkiem fioletowym. Nie mam czarne spodenki. No ale nie. Czapka z daszkiem by mogła być. Ale taka. Taka jest śliczna. Dobra, w ogóle sobie poszukamy spodenek. A buty też trzeba będzie zmienić. Tyle rzeczy trzeba pozmieniać. Może takie spodenki. Nie, nie podobają mi się szczerze. Nie pasują mi tutaj. Nie, ja nie mam spodenek normalnie. Ludzie, co jest? To sobie kupimy. Dobra, to buty jakieś. Trapeczki mogłyby być, szczerze. Tylko spodenek nie mam żadnych tych. No, ewentualnie takie by mogły być, ale tak ciemno na lato. Wiecie. Albo spódniczkę jakąś. Ja naprawdę nie mam żadnych spodenek. Kiedyś tego... Tyle tutaj tego było. Pewnie posprzedał. A nie, jeszcze tutaj mam, ale... No takich to ja nie chcę. Ja nie wiem, w czym się chodzi lato. W sandałach na pewno. A może jakieś sandały?
No jak już to te, ej, te by mogły być, bo one mają takiego kwiatuszka, którego ja też... Nie, nie, wiecie co? Nie, to są brzydkie, to mi nie pasują. Myślę, że jakieś czarne albo fioletowe by były fajne buciki takie, ale ja nie mam. No właśnie, fioletowe buty to są jedyne takie duże. Więc muszą być czarne. Dobra, niech jest to. A sobie zobaczymy jeszcze spodenki, jakie mamy, jakie możemy tutaj mieć. Co jest? Jakiś taki mega tani strój. Wow. Wyszłam przez przypadek, dobra. Nogi. Nogi, pokaż nogi. Wow, jakie fajne! Ej, bardzo mi się to podoba. Dresy stajenne, bardzo ładne. Takie są, ale są straszne. Takie też, ale też są straszne. Tak, to są spódniczki same, no co jest? A jeszcze takie coś jest. No ogólnie to takie na lato, no wygląda jak na lato. <laughs> Ale czy jest jakieś super ładne? No to... no nie. Te spodnie wyglądają ładnie. No nie, jednak nie. Myślałam, że to wiecie, są takie... Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Możemy zobaczyć też na festiwalu. Ale no ja też nie chcę jakoś super na czarno. Możemy też sprawdzić inne czapki. Jakieś fioletowe. No bo wiecie, fioletowy by mi pasowało. Jest tu dużo czapek. Bardzo dużo. Ta jest fajna, takie z serduszkiem. Albo ta, co miałam przed. Albo tak. Nie, ta albo ta. Mi się wydaje, że ta bardziej pasuje. Zobaczymy sobie jeszcze różowe. No właśnie, bo są tutaj te nowe czapki. My tu mamy za sklepy. Chyba tylko tutaj te dwa są. Tu są jakieś spodenki. Ej, i one są nawet spoko! Albo te. Wiedziałam, żeby tu jechać. I sobie weźmiemy to. <laughs> Tylko te dwie pary. Myślę, że te są ładniejsze. Więc kupimy sobie te. One są droższe, to ja nie wiem. A czy tutaj są jakieś spodenki? No są. Ale szczerze to gorsze. Aktualnie buty by się można było. Czapek chyba tutaj nie ma takich z daszkiem. No, a jest. A nie, to nie jest czapka z daszkiem, tylko tak wyglądało. No dobra, to kupimy sobie tam te spodenki.
I czapki. Czy są jakieś czapki z daszkiem? No nie ma czapek z daszekiem. Dlaczego? Dobra. Czepraki to tam mnie nie interesuje. Buty. Różowe są. A tutaj? Aha. Tu jeszcze gorzej. <laughs> No dobra, to zostawimy sobie te. No i tak prezentuje się nasza postać. Zastanawiam się też nad kupieniem jakichś kolorowych włosów, bo wiecie, na wakacje się farbuje. Tylko ja nie pamiętam, gdzie ja kupiłam te włosy. Tutaj są tylko pasemka takie, ale to nawet nie jest ta fryzura, której ja szukam. O nie, co się stało tutaj z twarzą? Makijażystka ma jakieś nowe fryzury dla mojej postaci na lato. Dobra, tu jest ten fryzjer. Mam nadzieję, że to jest to. Wow, on skacze! Dobra, fryzjer. Czy jesteś tym, którego szukam? Proszę tak. Jest! Ej, te są bardzo fajne. Ale liczyłam na fioletowe. A fioletowych nie ma. Dobra, co to jest za fryzura? Na warkocz to ja nie. Dobra. Może takie? Nie. Może takie sobie wezmę. <laughs> Może sobie wezmę takie. No dobra tam. Albo takie! Nie. Musiałabym mieć inny ubiór. Dobra, to niech są te. Postaż teraz. Czy jest tutaj może jakiś makijaż? A, no duży wybór, niestety nie mogę się zdecydować. <laughs> Myślę, że sobie zmienimy też makijaż, bo ten jest taki bardzo niebieski. A nam to nie bardzo pasuje. Więc sobie pojedziemy do Moorland, bo w Moorland, z tego co pamiętam, są nowe fryzury, nie fryzury, znaczy fryzury też, ale makijaże. A nie, fryzury to są stare, ale makijaże są nowe. Make-up. Te są spoko, tylko tak, no nie wiem, smutno wygląda <laughs> przez te kreski pod oczami. Wiecie, o co chodzi? Myślę nad tym, a nad tym. Takich ja nie chcę.
Czym to się w ogóle różni? Aha, to ma takie mniejsze usta, no to ja chcę to. No nie, ja cały czas wydaję ostatnio na odcinkach. Fryzjer. Wiem, że byłam przed chwilą u fryzjera, <laughs> ale no, trzeba sprawdzić. Ta fryzura mi się w ogóle mega podoba. Więc postać mamy zrobioną. Idziemy teraz zmienić konia. Znaczy, wystroić konia. <laughs> Myślę, że to nie zajmie nam aż tak długo, ale no. Wystroimy go sobie. Dobra, co nasz koń włoży na siebie? <laughs> Niebieski czaprak bym bardzo chciała, ale taki fajny. O, taki na przykład fajny. Taki. No, to jest fajny. <laughs> No, ale przydałoby się coś chyba czarnego. To weźmiemy sobie czarne siodło. No okej. Tak to prezentuje się nasz koń. Piękny, co nie? No i mamy tutaj jeszcze kraba. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Możecie napisać w komentarzu jakieś jeszcze pomysły na odcinki, albo za co mam się przebierać. Chciałam jakieś takie przebieranki. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!